Siemaneczko, z tej strony Ola Kot, razem ze mną Alan. Siemanko.
No dobry wieczór, no dobry wieczór.
No, no dobry wieczór, dobry.
Nowa, nowa kobieta, nowa dziennikarka Betclica.
No słuchaj, zostałam, tutaj zadzwonili do mnie i mówią, że potrzebują kogoś od zadań specjalnych.
<laughs> Chcesz, chcesz, żeby to był ostatni twój wywiad, czy jak? <laughs> Nie, żartuję, kultura.
Słuchaj, e, no, nie no jasne, ale z drugiej strony wiesz, ja już dwanaście lat to robię, więc myślę, że ja bym tutaj mogła być jednak, wiesz, mocna do odbijania.
Tak? Tak? Dwa, Jezu, to mo mogłabyś mnie zagiąć?
No, do odbijania piłeczki myślę, że dobra.
Dobrze, mpu, to.
I powiem, powiem ci, Alan, że ja początkowo sobie pomyślałam, że ten nasz wywiad będzie trochę smutny, bo jednak przegrana, ale ty jesteś w dobrym nastroju.
Dlaczego? Nie, wkurwiony, już nie ma sensu się wkurwiać, bo to wiesz, nie ma co walczyć z, z, z werdyktem. Eee, cóż, czekają mnie dużo lepsze walki, eee, trochę bardziej opłacalne, więc...
Mhm. Ale myślisz, że byłbyś w stanie powiedzieć, ej, dobra, musi być z Zadymą rewanż, bo to było niesprawiedliwe.
Nie, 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 rewanż już nie ma, nie ma sensu rewanżu.
Czyli po prostu kolejna walka.
Kolejna walka. Nie ma co się zatrzymywać.
Alan, co się dzisiaj będzie działo po zakończeniu gali? Jak hmm. będzie wyglądała impreza?
Wracam do Warszawy, wracam do przyjaciół, robimy fajny balet i, i tyle. I odpoczywam chwilę i wracam z powrotem na salę. Mam w chuj klubów w wakacje, mam urodziny w środku, w środku wakacji, dwudziestego szóstego lipca jak coś. Eee, dwa zajebiste festiwale, szesnastego czerwca Freaky Friday w, w Krotoszynie, na który bardzo serdecznie zapraszam. Dużo wspaniałych D J-ów, D J Smolasty, Kas-, Kasper Błoński, Hazel, em, Matson, Bagrol, e, Killer, Jurant, naprawdę śmietanka, naprawdę śmietanka polskiej D J-ki, tak więc warto tam być.
Dobra impreza się szykuje. Alan, jeszcze na końcu to, bo wczoraj się zarzekałeś, że przygotujesz dla mnie jednak coś właśnie w stylu pół, nie?
Nie, wiesz co, wkurwiony, wkurwiony troszkę jestem, tak więc...
No wiem, wiem. Czyli pół dwójki dzisiaj nie będzie.
Nie, ale uwierz mi, że na kolejną, e, na kolejny wywiad coś specjalnie przyszykuję, przyszykuję.
Coś dla mnie przygotuj. Dobra, no to słuchaj, no to dzięki, bo załatwiłeś mi robotę na kolejną galę, bo Betclic będzie musiał mnie wziąć.
Dziękuję bardzo, hej.
<laughs> Dzięki.
Hej.